Zdawałam do szkoły teatralnej, wtedy jeszcze był limit wieku. Ja już w tym ostatnim roku, kiedy mogłam zdawać, zdawałam. Na pewne rzeczy, za pewne rzeczy mnie pochwalono, a to, za co mnie skrytykowano, nie zapomnę tego do końca życia. I teraz mam taką satysfakcję, że pomimo tego ja sobie w tym epizodzie, bo epizodzie, ale ja sobie na tej scenie jednak, kurczę, wystąpię z tym głosem do mikrofonu, z tą urodą żadną i to wcale nie przeszkadza w niczym. Ja się dowiedziałam pocztą pantoflową i pomyślałam sobie, że to takie jest osobiste zaproszenie i że trzeba iść z ciekawości, z potrzeby sprawdzenia się, z chęci um, przynależności do grupy entuzjastów, z chęci współtworzenia czegoś, z takiej potrzeby twórczości. No i zapewne gdzieś tam w tle była chęć wystąpienia na scenie prześlicznego, biżuteryjnego, dziewiętnastowiecznego, profesjonalnego teatru. Ja się dowiedziałam w przeddzień późnym wieczorem, więc przyszłam kompletnie z marszu, nieprzygotowana, w poczuciu, że na pewno mnie przegonią. Jaki nie byłby ten odbiór sztuki, będzie to dla mnie bardzo ciekawe doświadczenie. Ja jestem po prostu bardzo ciekawa, jak to jest, jak to jest w takiej sytuacji, jak to jest w innej i to na pewno jest okazja, gdzie mogę sobie popróbować takich rzeczy. Bardzo zdziwiło mnie in plus, jak wielki potencjał mają osoby bez profesjonalnego przygotowania. Niektóre osoby, gdyby wystąpiły wśród profesjonalnych aktorów, nie odróżniałyby się od nich. To jestem pewna, to mnie zdziwiło. Zdziwiło mnie też to, na co jest kładziony nacisk podczas procesu przygotowywania tego przedstawienia. Spodziewałam się czego innego i nieco się obawiam, że pewne aspekty są niedopieszczone, ale to się okaże, to nie jest moją rolą to oceniać. No i tak powiem poniekąd przewrotnie, że dziwi mnie pewien poziom samokrytycyzmu albo też jego braku u niektórych kolegów.